Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie, witam moich subskrybentów, witam wszystkich słuchaczy. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, bardzo Cię proszę, zrób to właśnie teraz. Szanowni słuchacze, Trzaskowski nowym kandydatem Platformy Obywatelskiej. Zagrywka, jaką zastosowali, naraziła budżet państwa na ogromne straty finansowe, choćby z tytułu kart do głosowania. Przypomnijmy, że blokowali wybory ze względu na możliwość rozprzestrzenienia się wirusa. Ale już gdy trzeba zbierać 100 tysięcy podpisów w bezpośrednim kontakcie ze społeczeństwem, to według nich zagrożenia nie ma. Na pytanie związane właśnie z zagrożeniem przy zbieraniu podpisów, z głupkowatym uśmiechem unikali odpowiedzi.
Przewodniczący, Państwo mówili, że wybory korespondencyjne są niebezpieczne, to rozumiem, że zbieranie podpisów, 100 tysięcy podpisów jest bezpieczne. Panie Przewodniczący. 100 tysięcy podpisów będzie bezpiecznie zebrać. Jakie Państwo dacie gwarancje?
I głupkowatym sarkazmem jeden z posłów Platformy udzielił odpowiedzi.
Na prezydenta. Nie jest tak, że każdy dzień jest teraz.
Dziękujemy bardzo. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Termin najbardziej.
Świetnie będzie ze zbieraniem podpisów.
Drodzy Państwo, cyrk i żenada. Przypominam, że Trzaskowski jest wrogiem Polski. Jeśli ktoś zarzuci mi gadanie głupot, to niech wie, że Trzaskowski jest autorem rezolucji w Parlamencie Europejskim. Właśnie przeciwko Polsce. Parlament Europejski jest jednocześnie parlamentem Polski. Nic dziwnego, że nasi partnerzy są zaniepokojeni tym, co się dzieje w Polsce. W taki sposób właśnie wypowiedział się Trzaskowski. Drodzy Państwo, nie dziwi nic, że Parlament Europejski mówi i żąda dokładnie tego samego, co Platforma Obywatelska. Wrogowie Polski, donosiciele, sprzedawczyki powinni zostać rozliczeni za działania na szkodę Polski, za zdradę Polski i Polaków. Naprawdę w tym momencie bardzo szkoda, że nie ma wśród nas Piłsudskiego, bo on w mgnieniu oka rozliczyłby tą całą zdradziecką hołotę. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia. Z Bogiem.